Meghan Markle jest obecnie prawdopodobnie najszczęśliwszą kobietą w Wielkiej Brytanii. Księżna w końcu zakomunikowała światu, że spodziewa się pierwszego dziecka z księciem Harrym. O ile jej uczucia podziela społeczeństwo na Wyspach Brytyjskich, o tyle rodzina królewska już nie do końca. Meghan Markle w końcu mogła odetchnąć z ulgą i wyzbyć się przynajmniej części spoczywającej na niej presji. Opinia publiczna ze zniecierpliwieniem oczekiwała dnia, w którym para książęca przekaże światu najlepszą z możliwych nowin. Społeczność brytyjska bardzo dobrze przyjęła informację o przyjściu na świat nowego członka brytyjskiego dworu. Niestety tego samego nie można powiedzieć o części rodziny królewskiej. Meghan Markle rozwścieczyła rodzinę królewską. Meghan Markle i książę Harry ogłosili przed 4 dniami, że spodziewają się dziecka. Potomek ma przyjść na świat wiosną przyszłego roku. Chociaż nie ujawniono jeszcze, jakiej płci będzie dziecko, ani kiedy konkretnie ma nastąpić poród. To para książęca w mgnieniu oka zaczęła królować. Zarówno w brytyjskich, jak i zagranicznych mediach.
Nie było w tym żadnego zaskoczenia. Biorąc pod uwagę, jak duża waga była przywiązywana do tego, aby Meghan Markle w końcu zaszła w ciążę. Dużo mówiło się o tym, że para książęca nie może dojść do porozumienia w sprawach przyszłego potomstwa. Podkreślano też, że obecnie jest jeden z ostatnich momentów dla 37-latki na przejście przez ciążę bez zbędnych komplikacji. Dobra nowina została opublikowana na Twitterze pałacu Kensington tuż przed podróżą małżonków do Australii. Od samego początku zaczęto zastanawiać się, na ile dni. Wcześniej o ciąży Meghan wiedziało jej najbliższe otoczenie. Spekulacje zostały ucięte, kiedy na jaw wyszło, że świeżo upieczeni rodzice postanowili poinformować rodzinę na ślubie księżniczki Eugenii. Jak się okazało, było to nie w smak szczególnie dla matki panny młodej. Cara Ferguson jest bardzo problematyczna dla rodziny królewskiej. Biorąc pod uwagę liczne skandale, w których uczestniczyła od lat. Nie można jednak odmówić jej tego, że przyłożyła wielką wagę do ślubu swojej córki. Tak aby był to zdecydowanie najbardziej wyjątkowy dzień w jej życiu. Księżnej Yorku bardzo nie spodobało się to, że Meghan Markle postanowiła ogłosić narodziny swojego pierwszego dziecka podczas ślubu jej córki. Mówi się o tym, że nawet nie pogratulowała jeszcze młodym rodzicom. Na pewno nie przeczą temu jej publikacje w mediach społecznościowych. Tuż po pojawieniu się tweeta z informacją o dziecku Meghan i Harry'ego, Cara Ferguson zaczęła zalewać internautów postami dotyczącymi ślubu jej córki. Najwidoczniej postanowiła zrewanżować się i tym samym ukraść show najświeższej księżnej.